Tu jest takie jebiedę trochę.
Tak, widziałem. No,
Idealny zestaw. To jesteśmy my za dwa lata. Tego nie nagrywaj.
A co, coś się stało?
Nic się nie stało.
Jak ci się Kamil podoba?
Najważniejsze, że prawie do pełna zatankowany. No. Myślę, że ten bank ma większą wartość niż ten sprzęt. Ale sprawdza się.
Słuchajcie, i, ta, i tak się zaczynają i kończą wyścigi. Słuchajcie.
O, kiedyś to.
Tak. Nie smarujesz, nie jedziesz.
Ale pamiętaj, że ty pierwszy startujesz. Ojej. A ja ostatni, więc ja dzisiaj wiesz, odcinek.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak nastawienie?
No po prostu mistrzostwo świata nastawienie, zwłaszcza po wczorajszym wprowadzeniu i odprawie. Także na odprawie omówiliśmy wszystkie możliwe aspekty dzisiejszego wyścigu.
Dobrze.
Natomiast zachwycamy się sprzętem, tfu tfu, oby wszystko zadziałało.
Tym razem jedziesz drugi. Ja pojadę trzeci albo czwarty, albo Robert. O, tam Robert już sobie przygotowuje grunt.
Mierzy się już, tak.
Szuka przełącznika od gazu.
<laughs> Nasz pierwszy kierowca się przygotowuje.
Będzie dobrze, będzie najlepiej.
Ja to mam... Serio, ja mam te y, ciarki.
Ciarki.
Tak?
No serio, ja to już po prostu ten. Masz ciary? Wszędzie. <laughs> Auta ustawiane są na pola startowe według klas. Właśnie klasa trzecia, w której jedziemy, w której, jej, która jest najliczniejsza, właśnie teraz jest ustawiana.
Upravený čas na jedno kolo. A, no zase motorsport, no. Aha, tam tam nakládají kolusy.
To każdy na swoim sterowniku jeździ? Tak! Pod kierowcę jeżdżę. No zobacz, ten ze swoim wsiadł.
Ale jaja! Ty, ale wy jeździcie każdy na swoim sterowniku?
Nie, wiesz gdzie oczywiście mi wypadł? Gdzie wpadł? Pod pedał hamulca. Oczywiście, no nie mógł inaczej.
Dlatego takie czasy robiłeś.
I ja... Nie hamuję.
Super, ładna jazda. Jak?
Uwaga, uwaga!
Paliwo!
Paliwo tutaj, ten przewód metalowy.
Metalowy przewód. Dobra, zjeżdżamy. Nie, no jakieś jaja są. No za nie wiem, co się stało. Szesnasty boks, nie wiem, kurde. Ja pierdykam, no. No ja pierdykam. No. Dlaczego nie ma nikogo na stacji? Pięć minut czekałem, nikt nie przyszedł zatankować.
Marika.
No k***a mać, ja p***. Czy ty, Marika, se jaja robisz? Przecież to masakra jest jakaś.
pięćdziesiąt osiem.
Tak.
Adam, jak opony? Jest okej czy?
Jak jechałem za szybko, to ten, to płynęły.
Siadaj, siadaj! Ej, pomóżcie Robertowi!
Da radę! Tylko... A jestem tak zmęczony, jakbym człowieku, nie wiem, maraton.
Naprawdę?
Nie, bo były emocje.
Klimę trzeba było włączyć!
Tankowanie.
Klimę trzeba było włączyć!
To dodatkowy.
Dodatkowo.
Tankowanie? Poszedł do tankowania?
Tak, tak, już dawno.
Słyszałeś, co było z tankowaniem?
O Jezu, wszyscy już to wiedzą, Adam?
Ja nie wiem.
<laughs> Dojechał na stację, postał sobie pięć minut, a tam nikogo nie ma.
No, dziękuję, dziękuję. O Jezu, Adam, dwa kółka, dwa kółka, te nic by nie zmieniły, ja wszystko już przeanalizowałam, chciałam powiedzieć.
Wyjechałem kółko zrobić. Nie, teraz idziesz tam na prostą i biegasz. Dwa kółka. Dam ci kostę, kostę, dwa kółka biegniesz. Tak jest.
Niecałe, <laughs> niecałe były.
Wyścig ukończony, słuchajcie. Na trzynaście aut w naszej klasie jesteśmy na siódmym miejscu. Nasze auto nie jest jakieś super konkurencyjne, więc uważam wynik za bardzo dobry. Czekamy teraz na Roberta. Szacun dla niego, że przejechał dwie godziny. Także, także tak. Jak?
Mistrzostwo świata, no po prostu czekamy tutaj na mistrza, który dojechał do końca.
Tak jest. Tak jest.
Robert po prostu dzisiaj swoi, pokazał swoją moc.
Tak. <laughs> Kurde.
No ale super, bo dowiózł do końca, także to jest fajnie.
Tak jest. Co to to?
Uśmiech jest. <laughs>
Musi być.
I co? Coś już, już nie jechało za bardzo? Czy jak?
Mm, nie pompowało. <laughs> Uh, ostatnie cztery okrążenia bez paliwa. To, to auto jeździ na powietrzu.
Serio? Ile schudłeś?
No, siedemdziesiąt kilo chyba.
<laughs> No ja to szanuję. Super, szacun.
Szacun. Szacun, bo ja to byłem zwarty i gotowy, a tu niepotrzebnie.
Udało się, ledwo, ledwo.
Dojechane.
Szczerze myśleliśmy, że zjedziesz, wiesz, ale patrzę, nie, jedzie.
No ja, ja tak po godzinie miałem taki kryzys.
Ja też kryzys.
Kurwa, już tak mnie tak, mówię, albo zasnę, albo nie wiem. Ale później już jakoś te. Bo najgorzej jak sam jedziesz, nie? Jak się nic nie dzieje, ale jak się gdzieś ktoś pojawił, kogoś dogoniłem, czy ktoś mnie dogonił i ten, się zaczęło, to...
No ja tam, ja miałem tak samo, wiesz co, pół do pół zbiornika miałem kryzys yy, przy pół i też jechałem sam, nie?
To...
I później jak już auta jakieś, wiesz, były, coś się działo, to już było lepiej, nie? I kryzys minął, bo już później z górki było, nie?
Tak. No.
Dumny z siebie.
No tak, kurwa, chyba najdłuższy speed w życiu.
<laughs> Ty tyle w życiu nie przejechałeś naraz.
No. No, bez kitu.